למען אחי ורעי, למען אחי ורעי, אדברה נא אדברה נא שלום.
Usiądźcie. Usiądźcie. Trzeba trochę połamać to słowo. Nie wiem, czy pamiętacie, ale to słowo już w tym tygodniu było proklamowane. Ta sama Ewangelia wraca do nas ponownie. I pierwsza rzecz, która dzisiaj tak przychodzi, to to pytanie: Panie, dlaczego każesz nam słuchać tej samej Ewangelii drugi raz? Jestem przekonany, że Panu, któremu zależy na nas, chce, żebyśmy słyszeli jeszcze raz to słowo, że jesteśmy wezwani do tego, żeby czynić rzeczy większe. Są te rzeczy, które możemy czynić, które czynił Chrystus. Mówiliśmy, możemy doświadczać tego, że Pan przemienia tą codzienność w święto. Że życie chrześcijanina jest świętem, to że ta codzienność nie musi być szara, nie musi być wszystko takie trudne, takie męczące, że kiedy On przychodzi, sprawia, że możemy tą naszą codzienność świętować. I to małżeństwo nie musi być takie zwykłe już po iluś latach, i to życie pośród tego świata, i praca, i te wszystkie inne rzeczy mogą mieć zupełnie inny charakter. Nie? Druga rzecz to jest to rozmnożenie chleba, o którym mówiliśmy, że możemy tego doświadczać, że Pan, kiedy przychodzi, syci nas, że nie musimy ciągle szukać rzeczy, które by nasyciły nasze życie. Szukać w małżeństwie, że ten współmałżonek będzie spełniał nasze oczekiwania i będziemy mieli życie nasycone i piękne, nasze dzieci spełnią oczekiwania, że praca nam to da, że pieniądze dadzą, że urlop da, że różne rzeczy dadzą. Tego możemy doświadczać, ale Chrystus mówi rzeczy większe. Jakie są te rzeczy większe? Bo On idzie do Ojca. To są te rzeczy większe, do których jesteśmy wezwani. Pamiętacie to słowo świętego Pawła z listu do Koryntian, który mówił, że jeżeli pokładamy nadzieję w Chrystusie tylko w tym życiu, to jesteśmy bardziej godni politowania od pogan. To znaczy, jeżeli oczekujemy, że Chrystus tylko w naszym życiu, w tej codzienności daje odpowiedź na to pytanie o sens życia, o życie, to jesteśmy godni politowania, bo Chrystus prowadzi nas dalej. Chrystus przyszedł dać nam zwycięstwo nad śmiercią.
Pragnie, żebyśmy czynili w Nim, czynili rzeczy większe, to znaczy oddawali nasze życie. I to dlatego ta Ewangelia wraca ponownie, bo potrzebujemy słyszeć nieustannie to przepowiadanie, że Chrystus zniszczył śmierć i pragnie, żebyśmy stali się nowym stworzeniem, żebyśmy pozwolili Mu w tym czasie, który On daje, który jest Jego słowem. Ta epidemia jest Jego słowo. Jego słowo. Czas wyjątkowy, który On daje, żeby móc w nas uczynić nową rzecz. Panu Bogu historia nie wymknęła się z ręki. Pan jest nad wszystkim, do Niego należy świat i jego mieszkańcy. Pan wykorzystuje wszystko dla naszego dobra. Bo nam grozi nieustannie, jest ta pokusa, żeby ograniczyć to przychodzenie Chrystusa tylko do potrzeb tego życia. Do tego, żeby mieć pełny brzuch, żeby mieć święty spokój, żeby nie mieć problemów, żeby nie chorować, nie mieć trudności. Chrystus nie przyszedł po to. Jest pewien też czyn, który Chrystus robi, kiedy przychodzi. Należy do tego życia. Mianowicie Chrystus przychodzi do świątyni, żeby ją oczyścić. Przychodzi i wywraca monety bankierów, wypędza sprzedawców zwierząt. To jest, myślę, to jest coś, co Bóg czyni teraz, że Bóg przychodzi, żeby nas oczyścić, oczyścić nas sposób wchodzenia w relację z Nim, traktowania liturgii, traktowania Eucharystii, może często lekceważenia Jego słowa, które nam się wydaje niepotrzebne. Że przychodzi, żeby, tak jak powiedział do nich, zbóżcie tą świątynię, ja wybuduję ją, ja postawię ją nową w 3 dni. I mówił to o swoim ciele, że Chrystus pragnie odnowić swój Kościół, ale także odnowić naszą relację do Niego. Pragnie, żebyśmy zaśpiewali nową pieśń. Dzisiaj w tym psalmie pięknym mówiliśmy, śpiewajcie Panu pieśń nową, nie starą pieśń. Augustyn, święty Augustyn, kiedy mówił homilię do tego psalmu, mówił tak: stary człowiek, stara pieśń, nowy człowiek, nowa pieśń. Nawet jeżeli będziecie śpiewać nową pieśń, ale będąc starymi ludźmi, to ciągle pozostanie stara pieśń. Bo prawdziwa nowa pieśń to jest człowiek żyjący. Chwała Boga to jest człowiek żyjący. Żyjący jak? Żyjący tak jak Chrystus, który, to co powiedział Chrystus, czy nie wiecie, że ja jestem w Ojcu, Ojciec we mnie, a Ojciec jest tym, który ma życie. Dlatego Chrystus może powiedzieć, nikt nie zabiera mi mojego życia na siłę. Ja mam moc oddać to życie i mam moc je wziąć z powrotem.
I to jest coś, to doświadczenie Bóg pragnie dać nam, żebyśmy mieli życie w sobie, żebyśmy byli w Ojcu, żebyśmy mieli tę zdolność powiedzenia tego samego wobec trudności, które przychodzą, wobec ludzi, którzy nam się sprzeciwiają, wobec nakładania większych ciężarów niż wydaje nam się jesteśmy w stanie udźwignąć, wobec złego słowa, które jest względem nas skierowane, niechęci, odrzucenia, mieć w sobie tę siłę powiedzenia: ja mam moc dać moje życie. Ty mi go nie zabierasz na siłę, ja go daję. Mam tą jedność poprzez Chrystusa z moim Ojcem, do którego należy świat i jego mieszkańcy, który ma życie w sobie i to życie jest we mnie, to życie się przelewa. Psalm 23 mówi: Ty zastawiasz stół wobec moich wrogów, mój kielich jest przelewający się. Te życie, które Bóg mi daje, jest większe. Mogę je dawać, bo ono jest we mnie i się przelewa. To jest to słowo, które przychodzi, dlatego słyszymy to słowo jeszcze raz, że Bóg pragnie w tym czasie dokonać rzeczy większych. Ale zawsze istnieje to niebezpieczeństwo, o którym słyszeliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich, z tego czasu charyzmatycznego, szczególnego, które jest słowem Boga, jak Kościół powstaje, jak Bóg go tworzy poprzez przepowiadanie, głupstwo przepowiadania, że to słowo, które też przychodzi dzisiaj do nas, że Bóg pragnie dla nas rzeczy większych niż tylko świętego spokoju w tym życiu. Żebyśmy przychodzili szukać tutaj Jego, który daje nam zwycięstwo nad śmiercią, który pozwoli nam kochać naszych nieprzyjaciół, kochać męża, żonę, którzy nas ranią, akceptować tą pracę z tym szefem, który stosuje mobbing względem nas. Nie wiem. Ufam, że Duch Święty wam to tłumaczy wobec tych rzeczywistości, których doświadczamy, że Pan chce nam dać to zwycięstwo, żebyśmy zakosztowali, żebyśmy byli Jego ludem pośrodku tego pokolenia, żebyśmy nie byli godni pożałowania niż wszyscy inni, pokładając nadzieję w Nim tylko w tym życiu. Ale jeżeli tego słowa nie przyjmiemy, widzimy, że istnieje zawsze to niebezpieczeństwo. Jeżeli nas to nie interesuje, mnie to nie interesuje, mnie interesuje tylko, żebyś załatwił moje potrzeby. Jeżeli mamy taką postawę i odrzucamy słowo, które przychodzi, tą obietnicę Boga, pragnienie Boga, które przychodzi też w Jego ciele i krwi dzisiaj. Moje ciało wydane, moja krew wylana, bierz i jedz, bierz i pij, to czyńcie na moją pamiątkę. Jeżeli mówimy, Panie, to mnie nie interesuje dzisiaj. Nie interesuje, bo mnie strzyka w kości. To mnie interesuje. A to życie, umierać dla moich... To mnie nie interesuje. Dla sąsiadów, dla tego złodzieja z działek, który mi ciągle zagarnia moje jabłka, jak mi rosną.
Który mnie oszukuje. To mnie nie interesuje, taki sposób życia. Jeżeli zawsze istnieje ta realna możliwość taka, że nas nie interesuje to, co Bóg mówi do nas, to, co chce w nas uczynić, to zawsze istnieje to niebezpieczeństwo, że Pan strząśnie popiół, proch z nóg, to, co uczynili dzisiaj apostołowie, nie? Słowo zostało odrzucone. I święty Paweł mówi, dobrze, to strząsamy proch z nóg. Wiecie, to jest znak bardzo poważny. Znak, który mówi, w takim razie Bóg, przepowiadając swoje słowo, był w trakcie tworzenia nowego człowieka. Tak jak na początku, w tym opisie dzieła stworzenia, Bóg wziął proch w swoje ręce i tchnął ducha. Tak tutaj Bóg daje swoje słowo, ale jeżeli ono nie znajdzie miejsca w nas, nie będzie mogło się dokonać nowe stworzenie. Jest to ten gest, w takim razie dobrze. W takim razie dobrze. Idź swoimi drogami. To dzisiaj naprawdę jest słowo, które przychodzi jako przestroga dla nas. Uważaj, jak słuchasz. Uważaj, jak słuchasz, bo może się zdarzyć, że ten kairos, ten moment, który Bóg daje dzisiaj, wyjątkowy, przeminie. Potem będziesz szukać ze łzach i nie znajdziesz. Tak mówi Pismo. Oby to słowo dzisiaj wzbudziło w nas modlitwę. Panie, nie opuszczaj dzieła rąk Twoich. Ty widzisz, że jesteśmy biedaczki, słabi, że szukamy Cię dlatego, bo jesteśmy wpatrzeni w nasze potrzeby, liżemy nasze rany, użalamy się nad sobą i trudno nam podążyć za Tobą, który mówisz o rzeczach większych, które chcesz w nas uczynić. Ale nie opuszczaj dzieła rąk swoich. Nie zniechęcaj się nami. Niepokój nas swoim słowem, abyśmy mogli, słuchając Ciebie, usłyszeć dobrą nowinę, te wielkie dzieła, które Ty pragniesz dla nas.